Według mojej wiedzy, której wtedy nie miałem, jak siedziałem, ale obóz ten był w pierwszym rzędzie zorganizowany dla głównie Żydów pracujących w budowie autostrad. Dopiero w 1943 roku, kiedy za ciasny już był ten obóz koncentracyjny w Forcie VII, zlikwidowali tam, zresztą pozostał nawet częściowo, przenieśli jako obóz koncentracyjny do Żabikowa. I według mojej wiedzy trudnej do policzenia wtedy, siedziało nas tu w sumie około 3000.
Więźniów w jednym momencie było 3000 więźniów.
Około 3000 więźniów tu w obozie żabikowskim w 1943 roku, kiedy ja siedziałem. Od sierpnia do listopada 1944 roku.
Za co pan siedział? Jeżeli się za coś w ogóle, coś trzeba było zrobić, żeby siedzieć.
Za co? W lipcu wywieziono mnie do kopania rowów obronnych, do tak zwanego Einsazu pod Poznań w Gądkach. I tam pewnego dnia po południu przyjechali gestapowcy, rzekomo pod pretekstem złej pracy czy sabotowania pracy, co było rzeczywiście nieprawdą. Nikt nie wytężył jakiejś wyjątkowej wydajności pracy, nie zapewniał dla Niemców, ale nie było żadnego sabotażu. Kilku nas, już nie pamiętam, czy nas było 8 czy 10, zabrali młodych szczególnie do Żabikowa. Ja miałem wtedy 18 lat. Cały dzień przestaliśmy w domu żołnierza, czyli w siedzibie Gestapo, skuci w kajdany duety podwójnie, a wieczorem pod osłoną nocy przywieźli nas tu do Żabikowa.
Jak wyglądało to tutaj, to życie w tym obozie?
To trudno nawet wyobrazić sobie takiego traktowania ludzi. Wszystkich nas ostrzyżono jako nowych, zostawiając mały pędzel włosów na znak, że to był pierwszy więzień. I oczywiście od razu do pracy. Rano 6 pobudka, do łaźni, a był to już w końcowej mojej fazie październik, a więc czasem mi trochę śnieg popruszył. I po tym śniadanie i do pracy. A na czym polegało śniadanie? Wieczorem dostawał każdy z nas, wiem, z ciemnego chleba, jakieś 5 centymetrów grubości taki kawałek chleba. I zwykle mieliśmy to zostawić na rano, ale zjadaliśmy, bo kradziono. Więc zjedliśmy wieczorem, czyli śniadanie ranne polegało na wypiciu filiżanki czy kubka właściwie czarnej kawy. I do pracy.
W obiad pół litra zupy różnej, brukiew, kasza. Oczywiście to wszystko bardzo słabo kaloryczne. Także i po południu znowuż do godziny 5, 6 do pracy. A praca upokarzająca, bo na przykład wywożenie z dołów kloacznych to nie końmi, tylko ludzie pchali beczkowóz z zawartością fekalii ubikacyjnych w pole i rozlewali. Poza tym budowanie cegły glinianej, duże bloki gliniane mieszane z wiórami stolarskimi, suszone i z tego na ulicy Opolskiej, stąd nosiliśmy na ulicę Opolską. No muszę poprawić się, że nie my nosiliśmy, tylko ci niedzielni więźniowie zwykle od Cegielskiego, bo my byliśmy już za słabi potem, żeby to nosić. Nosili i tam jeszcze dzisiaj chyba jeden czy dwa baraki z tych stoją. A z drugiej strony znowuż nosiliśmy z góry żwir, żeby zasypać te doły, gdzie glina była wybrana.
Najgorsze wspomnienie z tego czasu?
Najgorsze wspomnienie, ja akurat nie miałem tego nieszczęścia, żeby mnie bili. Raz tylko w łaźni ściągnąłem swój ręczniczek. Ręczniczek to była taka ściereczka lniana i zerwał się sznurek. To jak mnie uderzył pałą w głowę, na tym się moja świadomość skończyła. Przynieśli mnie do celi. Nie wiem, jak to długo było, czy godzinę, czy tylko parę dziesiąt minut, ale specjalnie bity nie byłem, ale w każdym razie widziałem okropności. Na przykład więzień czyścił klatki psów, a z tyłu stał SS-man i dawał znak psu, żeby go pogryzł. Prawda? Pogryzł mu rękę. Więc to było traktowanie, no nie można porównać bydlęce, bo nikt tak bydła, zwierzyny nie traktuje, jak traktowali ludzi. Prawda? Poza tym w czasie, kiedy ja tu byłem, była inwentaryzacja, bo ten szef obozu wystrzelał część ludzi dla własnej zwierzęcej przyjemności i nie było rozhodowania, bo to, że zabrakowało, to głupstwo według ich pojęcia, ale nie rozhodował. Zresztą to wiadomo już, że potem został odwołany, aresztowany i popełnił samobójstwo przez powieszenie w Berlinie w więzieniu.
Czego nie rozhodował?
Nie rozhodował więźniów, że stan nie zgadzał się, on wystrzelał, ale nie rozhodował więźniów. Prawda?
Być może, że i ja siedziałem tu od sierpnia, a w dokumentach było dopiero, że mnie tam w październiku tu przywieźli. Prawdopodobnie było to związane z tym właśnie nierozhodowaniem tych, których sobie pozwolił zastrzelić.
A dzisiaj jak pan o tym myśli, to już emocje trochę opadły, czy to wraca? Jak to jest dzisiaj, kiedy się o tym myśli?
Kiedy człowiek tu zbliża się, to mimo tych oczywiście pół wieku od tego czasu, to jednak wzmaga się adrenalina i to wspomnienie przykre. Ale świadomość, aby przekazać to młodym pokoleniom, aby tych słów już nie więcej używać, ale aby nigdy więcej czegoś podobnego ludności nie gotować i tej prawdy, tą prawdę przekazać młodym pokoleniom.
I co, mogę cię wziąć za rękę? Za ramię? Za ręce.
Ten Śleszman mieszkał w tym domu po krawcu, a ja w tym gospodarstwie. I tam miałem pracować w listopadzie i orałem w polu. I wie pan, jak nie pamiętam, jakie to długie to pole, ale końmi przejechałem, to na końcu musiałem usiąść na pługu, odpocząć, bo już dalej iść nie mogłem. Po 3 miesiącach, 18 lat.
Dali siły.
Takie osłabienie. Tam skąd wzięli. I od tego pewnie po 2 tygodniach musiałem wrócić do Krotoszyna. A bo ja byłem, to już za długo może mówię, ale nas w 42 wywłaszczyli z rodzicami z gospodarstwa i ja poszedłem do Kozalów, dalszych krewnych.
Ten różaniec to z czego to jest?
No na pewno z suszonego chleba.
Z chleba, tak.
Tak, tak, o. Bo to wiem, że u nas też robili. Ja nie robiłem, przyznam się szczerze, że nie, ale wiem, że robili różańce i inne broszki z chleba, ślina, chleb. I
Czy to są te bloki, które... A nie, to jest zwłoki wynoszą. Z tego, z baraku gdzieś, tak?
tak. Tak, tak, tak. Jak mówię, był dzień, gdzie tylko 4 wynosili, to mówimy dobry dzień. A jak już były takie dni w październiku przykre, przy głębokim niżu, to i do 12 dziennie zmarłych wynoszono.
Że te mundury się zachowały jeszcze, a mole nie zjadły, co?
No, zakonserwowane są przecież, tak. Tak.
Poznaje pan którąś z tych gęb?
Nie, akurat tu trudno mi powiedzieć szczerze tych.
Jakoś kontaktu bezpośredniego nie było.
I było też i różne zachowanie. Byli tacy, którzy jakoś względnie potrafili jeszcze odezwać się do więźnia, ale większość to bardzo ordynarni, bezwzględni. Pałka to była już na porządku dziennym, prawda? Ale ten, który mnie 1 listopada prowadził do Poznania, to ciągle tylko podkreśla, miałeś szczęście, że cię zwolnili. Do tej pory nie wiem dlaczego. Rzadko kogo zwolnili.
I mówię po polsku, tak?
I łamaną polszczyzną mówił. Łamaną polszczyzną.
I to jest to zdjęcie obecnego naszego
Domu żołnierza, tak, tak, tak.
Domu żołnierza i tam was stawiali, tak? Tam was zbierali.
Tam byliśmy cały dzień, bo zabrali nas gdzieś przed południem, zawieźli do siedziby Gestapo. To jest dosłownie w korytarzu, gdzie dziś jest sala Operetki Poznańskiej. I tam twarzą do ściany po dwóch byliśmy spięci kajdankami do samego wieczora. I dopiero pod osłoną nocy, to dosyć wcześnie, bo to przecież był, chociaż to sierpień był, więc chyba 10. godzina wieczór dopiero była, już była, do Żabikowa jechaliśmy zakratowaną taką więźniarką.
Uważam, że słusznie, że robimy taki program, <clears throat> ze względu na to, że za mało u nas do tej pory mówiło się na ten temat. Szczególnie, nie wiem, czy pana interesuje akurat mój przypadek, bo wysiedlonych z domów w różnych latach i w różnych okresach stanu w ogóle wojny.
Tak.
Mnie to wypadło, znaczy ja to odebrałam bardzo przykro, ponieważ nas wywieziono w nieznane, wywieziono do Niemiec. Byliśmy jakoby, jakby to powiedzieć, wybrańcami w cudzysłowie, ponieważ pod jakim względem tym gestapowcom odpowiadaliśmy eksteriorowo, zewnętrznie. Mama, tata, blondyni, siostra również. I prawdopodobnie, tak wtedy przypuszczaliśmy, chodziło o to, żeby przez okres wojny przysposobić nas do jakiejś roli, którą mieliśmy pełnić po zwycięstwie. No, ono było tak pewne, że nikt nie wątpił wtedy, w 1940 roku.
Niemcy nie wątpili.
I dlatego taka była charakterystyczna sytuacja w tej wsi, w której się znaleźliśmy, to była Turyngia, były jakoby trzy kategorie Polaków, co dla nas uprzywilejowanych, tak jak my, rodzin, których tam w tej wsi było około 7, Pomorze, Wielkopolska. Były te rodziny, były osoby noszące oznakę P i byli więźniowie, nie więźniowie, a jeńcy wojenni. I każda z tych grup była inaczej traktowana. My najbardziej korzystaliśmy, jeśli tak można mówić, o profitach, bo traktowano nas na równi z Niemcami, jeśli chodzi o byt, o kartki żywnościowe i tak dalej. Ojciec ciężko pracował na majątku. Natomiast dzieci chodziły do szkoły Pobieraliśmy naukę w szkole podstawowej. Nie wiem, jak dalece by ta nauka mogła <laughs> dalej pójść, no ale ja tam skończyłam 4 klasy do momentu zakończenia wojny. Trafiliśmy szczęśliwie również na taką enklawę, która nazywa się Eichsfeld w Turyngii. To jest okolice Leinefelde, Duderstadt, Heiligenstadt w tym rejonie, katolicka, gdzie przyjęli nas bardzo sympatycznie, znaczy nie sympatycznie, ale życzliwie i ze współczuciem nawet niektórzy. Dla przykładu mogę podać, że w pierwszych miesiącach tej zimy przykrej dla nas, 40-41, ksiądz proboszcz wszystkim tym polskim rodzinom po 20 marek miesięcznie dawał dla jakiegoś wsparcia, bo byliśmy w opłakanym stanie. Również zyskiwaliśmy sobie sympatię tamtejszych mieszkańców wsi, w której mieszkaliśmy. Ojciec pracował na majątku, takim dużym państwowym majątku.
Czyli krótko mówiąc, jaki był cel Niemców, jakby tak jednym zdaniem powiedzieć w odniesieniu do was, do waszej rodziny?
To, co przypuszczaliśmy, że chciano nas zniemczyć, to zostało potwierdzone dokumentem z Instytutu Pamięci Narodowej. Dostałam dokument niedawno, przed 4 czy 5 laty, gdzie Familie zu Eingedeutschen, czyli można by z tego rozumieć, że nas Niemczeni. Dokładnie nie znam gramatyki niemieckiej, co by miało znaczyć Eingedeutschen, ale prawdopodobnie o to chodziło. To znaczy rodziny, gdzie byli chłopcy, w wieku pana załóżmy, 18 do 20 lat, tam często były wizyty Gestapo, którzy zresztą czuwali cały czas nad nami, SS i Gestapo, z propozycją podpisania Volkslisty po to, żeby zyskać młodych mężczyzn do wsparcia armii niemieckiej. No i oczywiście marzyło się o jak najszybszym powrocie do domu. Snuliśmy różne plany i tak dalej. No ale kontrola nad nami SS mieściły się w Kassel, w prostej linii 100 kilometrów. Bardzo często bywali u nas tam na majątku i we wsi, kontrolując, bacząc, jak tam ci Polacy się sprawują.
Ale nie kazali wam podpisać. Nie.
Do nas nikt się nie zgłasza, bo ja byłam najstarsza, jak się wojna skończyłam, to nie miałam, no gdzieś tam 12-13 lat. I siostry dwie młodsze, a więc do nas nikt nie podchodził. Ale w rodzinach, no właśnie nikt nie podpisał, absolutnie nikt nie podpisywał.
Ale powiedz, że z tych, gdzie byli chłopcy, nie podpisali. Nikt nie podpisał Volkslisty. To jest...
Takie próby jednak były, tak, żeby pozyskać ich.
No i to by w detalach można by na ten temat jeszcze dużo szerzej mówić, ale tak z grubsza biorąc w kilku zdaniach. Taka była sytuacja. No i niestety nie wróciliśmy w 1945 do domu jeszcze, ponieważ teren ten został przydzielony jako strefa okupacyjna Sowietom.
To już nie było.
Amerykanie nas wyswobodzili, zabrali nas z sobą najpierw do Mühlhausen, potem do Ulmu nad Dunaj, gdzie czekaliśmy na powrót do kraju jeszcze cały rok.